W dzisiejszym materiale przejedziemy się starą ruską bestią, czyli kw-1 z działem L-11. I czy jest tak dobry na 3.7 jak kiedyś? A może jest lepszy? Dzisiaj się o tym przekonamy. Zapraszam. Serio? O, bomba znikła. Cześć, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. A dzisiaj przejedziemy się starą radziecką maszyną, czyli kw-1 z działem L-11, który znajduje się na 3.7. Ten kw-1 jest pierwszym KW-kiem, który możemy odblokować w drzewku ZSRR. I tak, mamy tutaj działo L-11 kalibru 76 mm, więc kaliber mamy nawet niezły jak na ten battle rating, ale gdy sobie wejdziemy na pociski, którymi strzelamy, BR-350A, no to już sytuacja trochę się zmienia. Z 10 metrów z 78 mm przebicia pancerza. To nie jest zły wynik, bo na 3.7 to jest dalej fajny wynik. No ale biorąc pod uwagę na przykład, że na Shermanie z 3.3 mamy ponad 100 mm przebicia pancerza z właśnie 10 metrów, no to mogło tu być lepiej, ale nie ma tragedii. Jest to czołg oczywiście ciężki, z naprawdę fajną mobilnością, bo tu mamy prędkość maksymalną 36 km na godzinę, mamy takie szerokie gąsienice i naprawdę czołg radzi sobie w terenie. No i pancerz. Pancerz, powiem tak, nie chcę go porównywać do na przykład Tygrysa, ale kątowanie, ponieważ trzeba tym czołgiem się kątować. Przy kątowaniu, znaczy no tym, no KW-kami kątujemy się, nawet tym KW-kiem z działem zis5, który jest na 4.7, to też trzeba się kątować, ale zaraz do niego wrócę jeszcze. No i przy takim kątowaniu do przeciwnika kadłub już wynosi 100 mm od przodu, przypominam 3.7, od boku tu jest jeszcze większe wartości, tak więc można jeszcze bardziej się skontować, proszę bardzo. No i przy takim kątowaniu na 3.7 jest mało czołgów, które mogą nas przebić. Oczywiście mówię tutaj o czołgach średnich, ciężkich, lekkich, nie mówię o niszczycielach czołgów. Mamy też kw-1 zis5, który ma dodatkowy pancerz i lepszą armatę. Tu ma dodatkowy pancerz grubości 25 mm i tak, ten czołg był przepotężny, dopóki nie został przesunięty na 4.7, bo na 4.3 robił taką siekę. Dla mnie wtedy osobiście był najlepszym, najprzyjemniejszym czołgiem w grze. Niestety przesunięty został na 4.7 już jakiś czas temu i bardzo ciężko nim się gra, przynajmniej mi. Już tu rzuca na 5.3, na 5.7, słuchajcie, na 5.7 to już tygrysy są, a tygrysy swoimi armatami 88 mm to z łatwością będą go przebijały. No i tak jak mówiłem, trzeba się kątować tak jak tygrysem, tak i tym czołgiem. Tak więc myślę, że właśnie kluczem do tego, żeby nie ginąć w tym pojeździe co rundę, jest to, że trzeba się kątować do przeciwnika. No i co? No i myślę, że to będzie tyle. Tak jak mówię, kw-1 L11 na 3.7 jest dobrym czołgiem. Osobiście wolałem z piątkę, ale została przesunięta na 4.7 i teraz obydwa KW-ki są takie, no nie są fajne, nie są prześwietne, nie są świetne, są po prostu dobre według mnie. Ale co, ode mnie tyle i przeskoczmy do pierwszej rundy.
Beznadziejny strzał. Ten w ogóle mnie nie trafił. Z prawej coś do mnie strzela. Tak więc trzeba się skontować do prawej strony. Rozwalić go i się skontować do tej strony. A ZIS-12 ginie. Nie, zginął. Nie wiem, co to jest. Coś chyba szwedzkiego, tak mi się wydaje. Tak. Nie wiem, nie widziałem jak co. Ale ustawienie. Na wyjazd nasz. Gdzie jest ten mój ziomek? Ze mną tutaj jechał, a odbił w lewo. Aha, on mnie widzi, o kurde. Nie, dobra. Tu jeszcze ktoś jest pod tą ścianą. Tam na daleko pancer 4, tu jest kolejny pancer 4, no właśnie. Dobra, ładnie, od tamtej strony ich biją. Wyjadą? Aha, okej. Dobra, teraz można wyjechać. Tego z tyłu lepiej, działo nowe, no właśnie. Próbuję go objechać, ryzykowne to jest, bo działo nowe raczej by się już naprawił. No serio? O, bomba znikła. Muszę go rozwalić, bo to... Okej. No serio, kątowanie, kątowanie, dobra, nie do mnie. Dobra, ładnie, skontowałem się. Gościu, weź się odsuń. Dobra. I jeszcze ten pancer 4G. Jak na niego wyjechać? Ach, prawie udało się garnek. Tędy powinienem wyjechać. Dobra. Coś tu jest chyba. Nawet na mapie spingowali. Podjedziemy tutaj. O, myślałem, że to jest ten. No dobra. Boże, ile tych pelot. O, pancer 4G.
H. Panzer 4H. Uuu, jedzie coś tam podobnego do Teciaka. Bo to Teciak. Jak zwykle za nisko. Fiński Teciak. Nie przebijemy z tej odległości. Dobra, pojechał sobie gdzieś. Okej. Jeszcze kolejny. Jeszcze coś tam na daleko do mnie strzeliło. Uuu, duże działo, coś z szwedzkiego. Widać mnie już na minimapie, ale co z tego. I na B wjechali. Nie mam żadnego wsparcia. Dobra. Wycofujemy się. Z dwóch stron mnie chcą wziąć. Uj, niedobrze. Oj, oj, oj. O, to po mnie. <sighs> No niestety Panzer czwórkę ma dobrą depresję działa, tak więc, ale i tak 10 fragów zarąbista runda. Okej. Panzer 4? Ono żywe jest? Tak, żywe. Nie. Czekaj, kto to strzelał? Za Panzer 4 ktoś jest. Czyli Panzer 2 to popierdółka taka. Bardziej. Nie lubię do pumy strzelać. Strzelanie do pumy jest tak niefajne. Raz trafię, raz nie. No właśnie. Operator KM. Dawaj kawuk, strzelaj. Kurde. Rozwalisz tą pumę? No powinien rozwalić ją. Nie, rozwali. Coś tam jest. Za mną ktoś. O właśnie, no bo tak na minimapę popatrzyłem, nikogo nie ma za mną. Też w ogóle się nie patrzy. Okej. No i tam ktoś jest. Kurde, dobra, trzeba jechać po niego. Ale ich jedzie na minimapie. O kurde. To jest Ferman?
Oj. Tutaj jest duże działo. Tu ktoś też jest. Kurde, już mnie widzą. Tu już jestem spalony. Tam to pewnie będzie tak stał w miejscu i czekał na mnie, aż wyjadę. A wyjadę. Nie, nie ma go. Nie, jest. To inny gościu. Tutaj ktoś. W dymie. Tu jest gwiazd. Tak. Dobra, ładnie. Jest ten Sherman. Po oddaniu strzału wyjadę na niego. O, obraca się idealnie. Jaki fart to jest, nie? Dobra, wyjadę. Okej. Nie ma hit, nie na hita. Dzieło nowe. O. No i nie zdążyłem się obrócić. Kurde mać. Zasrana jakaś, nie wiem, kubka czegoś tam. Dobra, 7 fragów może być. Mamy chyba Shermana 105. Ale tutaj mamy M10 Wolverine. Jak to tam się mówi na niego? Lufa działa, dobra. Możemy jechać do przodu. Tu jeszcze ktoś jest. Okej, dostał. Nawet bym go chyba nie trafił. Wow. Ale blisko podjechałem. Kurde, ale jestem zapchany. <laughs> Okej. Jeszcze ktoś.
Za mną tam jest czołg. Nie, dobra, nie widać go, to nie. Ale jadą. Puma. A, trafić Pumę. Też, kurde. Nie, to jest... A, silnik, no to się przynajmniej zatrzyma gdzieś tam. Tutaj mamy coś brytyjskiego, Cromwell czy coś takiego. Okej. O, akurat wyjechał Panzer 4. No i akurat zginął. Ach, troszkę wyżej. Po prawej mam osłonę od teciaków. Dobra, nasi wjeżdżają z prawej strony, to ja wjeżdżam z lewej, kurde, ale się wdupił. Albo tak tą górką? Wyjechać? Może się udać. No nie, no serio? Za nic trafienie. Co to ma być? Nie, dobra, nie wychylę się. No właśnie. Nie, nie, nie. Dobra, oni już jadą dużo tutaj ilością. To ja się wycofam. Ilu tyle ich jechało? Teraz nikt nie jedzie. Nie wiem. O, jest tu ktoś. No i akurat zginąłem. No dużo, strasznie dużo niefarta jest.